Siema, siema, z tej strony mister Kaktus, a dzisiaj witam was w odcinku z e, Pixel Guna, ale teraz e, to jest prędzej poradnik, w którym pokażę, e, jak zrobić e, takie włosy mm, w, z jakby takie mm, pocieniowane, jakby mm, mój widz e, Kettle, jakoś tak, e, ostatnio mnie poprosił, no to robię ten poradnik. Takie włosy zrobimy oraz grzywkę, jak, jak zrobimy. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, zalajkowania, a ja już zacznę pokazywać. A więc najpierw możecie sobie po prostu zobaczyć, na przykład zapauzować wideo i zobaczyć, jak, jak ja tutaj zrobiłem. To jest grzywka taka, mm, można zrobić grzywkę albo jak tam inaczej chce ktoś. Tutaj jest e, dwie opcje włosów, e, później wytłumaczę, e, ale zobaczcie to, jak już to zatrzymajcie na tym, e, ponieważ to, to, jest, e, to są lepsze, e, tam po prostu testowałem. E, no ale tak, e, a więc e, nauczę, nauczę was tego, e, jak ktoś nie umie. Mm, I tak, e, najpierw sobie bierzecie pięć po prostu odcieni od, naj, od najciemniejszego do naj, najjaśniejszego jakby kolor, jaki chcecie. No to powiedzmy weźmy sobie brązowy, no tak, no to weźmy sobie taki brązowy, może taki bardziej, jeszcze jaśniejszy, jeszcze jaśniejszy, to jest akurat jakiś czerwony prędzej, taki i taki. No weźmy sobie przykładowo takie kolory, no można jeszcze inaczej. I zróbmy sobie najpierw może włosy, bo grzywka jest moim zdaniem bardziej skomplikowana. No to tak, są dwie opcje włosów. Tak naprawdę prawie niczym się nie różnią i ciężko wręcz jakby zobaczyć różnicę. No ale pokażę wam te dwie opcje. Macie tak. Możecie zrobić takie mm, czułka, nie wiem, ja nazywam to czułkami, takie naprawdę to wygląda jak czułka. I tak, robimy tak. I tu też tak samo. Można zrobić symetrii, to ja pokażę może, że wtedy weźmy sobie wszystko, skasujmy, włączmy symetrię i w, robi się nam to jakby z dwóch stron. Możecie sobie zrobić tak, bo jest dwa razy szybciej. I teraz sobie wyłączamy i koniec. I robimy takie czułka tymi duż, jakby tutaj na dwa z boku. Tutaj, gdzie strzałka pokazuje, i tu trzy. I teraz tak, to jest najciemniejszy odcień. Weźmiemy sobie teraz jaśniejszy odcień. Stawiamy tak.
Jedno, tak jakby na tym na razie. Tutaj, tutaj na tym większym, tu stawiamy taki mały klocek jakby w tej szparze jakby, nie wiem jak to nazwać. Tutaj nie stawiamy na tym drugim wysokim. Tu stawiamy, tu, tu, tu i tu też jakby tak samo ciągle na tych ciemniejszych. I tutaj stawiamy, jakby żeby było mm, tak na ukos, jakby te kolory takie. Tu, tu nie, ale tu, tutaj, o, y, oraz tu i tu. Y, czyli łącznie to jakby wszystko y, nachodzi na siebie, czyli y, jaśniejszy na ciemniejszym, no nie? Y, bierzemy sobie następny odcień i robimy tak. Tutaj polecam, ja przynajmniej tak robię, że tutaj na początku nie kładziemy na tym jaśniejszym, tylko jakby na tym ciemniejszym od tego naszego, co teraz mamy. Tylko tutaj zostawiamy i kładziemy sobie najpierw na drugim. Później wytłumaczę, o co chodzi mi. Żeby po prostu była różnorodność kolorów. Idziemy sobie dalej, stawiamy tu, na tym wysokim i znowu stawiamy tutaj na jakby na tym ciemniej, na, na ciemniejszym. Tu, tu pięknie, tutaj też nie stawiamy, ale tu stawiamy, tu, tu. I teraz tutaj po prawej, kiedy mówiłem, żeby nie stawiać, to też żeby było tak na ukos. Po lewej jest tutaj, po lewej, jakby po lewej, na dole po lewej, strzałka pokazuje, postaram się wszystko strzałkami jakby zaznaczyć. I po prawej jest jakby tak na ukos. Um, Okej. I jak to zrobiliśmy, no to teraz weźmiemy jeszcze jaśniejszy kolor, to jest już trzeci i normalnie stawiamy sobie pięknie. Tutaj akurat robimy dwa w górę i tu też dwa w górę. I następne to już też tak samo. Bierzemy teraz, teraz tutaj już na końcu po prawej niechcący postawimy, ale nie, nie bierzemy, tylko stawiamy sobie najjaśniejszy, tu, tu i tutaj taki jakby takie szlaczki. Można też, a więc zobaczcie sobie jak to zrobić, możecie sobie zatrzymać jak chcecie. No i tak, można jeszcze zrobić inaczej, jak pokazywałem, że dwa w górę, no nie? Tutaj, gdzie teraz jakby cofam i undo redo, tak to nazwę, to tutaj można po prostu stawić jeden klocek, jakby po jednym klocku, tu dalej jeden klocek, tu też jeden klocek. A więc tak też można zrobić, jak chcecie.
Ale ja naprawdę nie wiem, jak wy chcecie, można sobie to tak postawić, ale moim zdaniem tak jak ja wcześniej robiłem, to jest najlepiej, bo jakby jest większa różnorodność kolorów, no ale jak tam chcecie. I jest też jakby ta druga opcja, trochę się nie różni, znaczy różni się, ale mega mało. Stawiamy też takie czółka na początku, na dole, ale później robimy tak, ja sobie włączę symetrię i tutaj robimy, nie robimy tego środka, tutaj, tu gdzie stawiam, nie robimy tego. Wyłączymy sobie symetrię i po prostu tak samo, czyli stawiamy tu, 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 tutaj nie, akurat tu nie, tu, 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 tu też nie i tu, i tu bierzemy sobie jaśniejszy, pięknie sobie wszystko uzupełniamy. Ok, jeszcze jaśniejszy, mm, tylko z tego co widzę, ok, dobra, z tego co widzę, mm, to nie wiem, czy po prostu będzie widać jakby te odcienie kolorów do końca, mm, ale tu też stawiamy te dwa jakby. Może nie, nie umiem tego wytłumaczyć, no ale dobra. Stawiamy sobie i teraz jakby najjaśniejszy, najjaśniejsze bierzemy. O, i mamy włosy. Więc jak to chcę, mega mało się różni, ale jest git. No i teraz idziemy sobie do buźki jakby naszej postaci. Weźmy sobie od razu sobie zapełnię jakby cały mm, innymi kolorami, żeby później znowu je pobrać jakby. Znowu taki, do, taki sam brązowy wziąć. Nie, pamiętajcie, że nie musi być to brązowy, e, mogą być to jakby, mm, nie, nie wiem, czerwony, różowy, zielony. E, wybierzcie sobie, tu też musicie się wykazać kreatywnością, no nie? E, bierzecie sobie e, jasną, tak i jakby nie musi być jasny, ale po prostu inny kolor niż e, wy robicie włosy. Stawiacie sobie tak, e, pierwszą kreskę, czyli e, najpierw sobie stawiacie taką kreskę, mm, taką, po prostu e, prostą jakby. Jedną kratkę od, od jakby ściany stawiacie sobie podwójną taką ścianę, tak jakby oczka były, no nie? Nawet potrójną, sorry, potrójną. Bierzecie sobie Eraser Tool, jakby ten, żeby wziął, żeby białe było i usuwacie sobie po prawej na górze takie, no takie oczko jakby.
I tutaj teraz bierzemy sobie inny kolor i stawiamy takie coś i tu też. Takie coś robimy. I to jest nasza jakby skóra z minką. Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu twarz, no nie? Teraz chcemy się zająć włosami. To ja sobie pobiorę kolory. Mam już kolory. I teraz tak. Idziemy sobie tu. Pięknie. Stawiamy tutaj w le- po lewej najciemniejszy kolor, tu po prawej też. Tutaj, tu jakby dwie kratki od ściany i mamy zrobione e, najciemniejszy kolor. Bierzemy sobie jaśniejszy i z nimi też jest prosto, bo tu stawiamy, tu i teraz jakby jak po lewej u góry stawiamy, e, no to można sobie wyobrazić, że chcemy zrobić takiego jakby, mm, żeby ten najciemniejszy kolor był opętany, nie może nie opętany, ale taki y, otulony tym y, jaśniejszym kolorem. Ja tu będę tak y, dziwnie jakby tłumaczył, y, żebyście sobie zapamiętali, bo y, byłem kiedyś na kursie jakby, y, gdzie się jakby, nie wiem, nazwę to tak, y, ucz, y, nauka, y, jak się uczyć, no nie? I tam właśnie się dowiedziałem, że tym, coś jest dziwniejsze, tym łatwiej to mózg zapamiętuje, a więc możecie sobie też właśnie dziwny sposób zapamiętać coś, ale ja właśnie mówię, że po prostu tym kolorem otulamy to, jakby otulamy ten ciemniejszy kolor, ale ten trzeci blok, ten, uwaga, ten, usuwamy, jakby go nie ma i on powiedzmy sobie się zgubił i zamiast otulić po prawej stronie tego ciemniejszego klocka, poszedł sobie tutaj jakby i stawił się tutaj i teraz mamy już to yy, zrobione. Yy, idziemy sobie dalej, tutaj stawiamy, to jest dalej ten sam odcień, no nie? Stawiamy tu, tu po lewej na dole stawiamy, ale dwa, yy, czyli tak, jeden, dwa yy, oraz stawiamy sobie tutaj u góry po prawej, też tak otulamy, ale ten po lewej klocek też już go nie ma. I tutaj po prawej na dole też stawiamy. Bierzemy jaśniejszy kolor, tylko zauważyłem, że tutaj jeszcze, tu, w tym miejscu po lewej, stawiamy sobie też jeszcze jaśniejszego bloczka. Ok, i teraz bierzemy sobie jeszcze jaśniejszy i robimy tak. Ok. I tutaj stawiamy. I teraz robimy tak i tak. E, taką, nie wiem jak to nazwać, łódeczkę czy coś tam po prawej jakby. E, no też możecie sobie jakby mm, to pomyśleć. Jakby nie pomyśleć, tylko tak, e, kreatywnością się jakby wykazać. E, no i tak, bierzemy teraz e, ten sam kolor dalej i stawiamy po lewej od tego prawego czarnego u góry jakby, e, stawiamy e, klocek po lewej, e, czyli powiedzmy, że następny kolor Zobaczył, że temu jakby królowi, można powiedzieć, że ten najciemniejszy jest królem. Chce mu pomóc i go otulił jeszcze, no nie? Ja, ja naprawdę mówię dziwnie w tym odcinku, ale ja chcę jakby, żeby najładniej, naj, najłatwiej było zapamiętać to. Okej, i teraz bierzemy sobie, dalej jest ten sam kolor i tutaj po prawej stawiamy sobie takie podwójne, no nie? I już nam powoli wychodzi taka grzywka. Yy, dlatego bierzemy następny kolor, to jest jeszcze jaśniejszy. Stawiamy tu po lewej i taką kreskę, i taką kreskę, no nie? I to jest bardzo proste oraz dokończamy już najjaśniejszym kolorem. A więc tak wyszła nam grzywka. Yy, I to jest na tyle w tym materiale. Yy, naprawdę <laughs> dzisiaj strasznie pewnie dziwnie brzmiałem. No ale bywa, po prostu chcę, żebyście zapamiętali. Ktoś mnie do składu zapra- jakby zaprasza akurat. No ale mm, to jest na tyle w tym odcinku. Zapraszam do mm, zasubskrybowania kanału oraz chcę się spytać, czy, czy mam zrobić odcinek z jakby stylów włosów, czyli jakie mogą być włosy. Mm, no i teraz ja już się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Bye, bye.